Cześć, dzisiaj tak na szybko z małym zapytaniem. Jeden z widzów wspomniał, że no, mógłbym wymienić ceramikę, a więc zainteresowałem się tematem. W sumie też mam troszeczkę tych rybek w środku i pomyślałem, że trzeba coś tu zmienić. No więc e, poszperałem, poszperałem i wytypowałem paru liderów. Jest to Qualdorob Hyperpore, Primepore, Aqua-Specto trzy D S, Aquael Biocera Max Ultra Pro tysiąc sześćset, no i legendarny Sera Siporax. Z Matrixem sobie odpuściłem, strasznie dużo ludzi na forach pisze, że to jest to samo co Pumex. Prawdopodobnie to i to jest super, spełnia swoje zadanie, filtruje ładnie wodę. Ale to tak, nie przedłużając. Hyperpore, duża powierzchnia bed, duże pory, likwiduje amoniaki, azotyny, azotany, nie zmienia parametrów wody. Primepore to samo, tylko o wiele mniejsza powierzchnia filtracyjna, bo pięćset dwadzieścia metrów kwadratowych. Aqua-Specto tutaj wśród wszystkich ma największą powierzchnię filtracyjną dwa tysiące osiemset pięćdziesiąt metrów. To są takie małe sześcianki, piętnaście milimetrów na dwanaście. Pory dwadzieścia trzydzieści mikrometrów. Też redukuje amoniaki, azotyny, azotany. Aquael Biocera Max, to go tak dodałem przez wzgląd, że to właśnie polska firma. tysiąc sześćset metrów kwadratowych też nie jest źle. Duży minus dla mnie to jest to, że trzeba ją wymieniać co roku. Ten spiek podobno ulega degradacji. Nie wiem, jak jest faktycznie, nie mam pojęcia. I Sera Siporax, nie mam żadnych <laughs> informacji o tym, poza tym, że działa, jest legendarny i wszyscy też polecają tą ceramikę. Jeśli wiecie coś o tych ceramikach i moglibyście mi coś doradzić, chciałbym, żebyście umieścili porady w komentarzu oraz zagłosowali w ankiecie, którą ceramikę wybrać. Może macie też inne propozycje, które warto wziąć pod uwagę, tak bym miał w końcu stabilne e, azotyny w akwarium. Dzięki za uwagę. Na dzisiaj to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco z materiałami. Do zobaczenia, cześć!